Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Dzisiaj mam okazję pokazać Wam efekty silikonowania z wykorzystaniem spryskiwacza z wodą oraz palca, czyli odchodzący silikon i zbyt mało silikonu, czyli ta spoina jest po prostu nieprawidłowa. Tutaj jak widzicie silikon odchodzi nam od umywalki, odchodzi nam od umywalki, odchodzi nam od kafli i efekt jest taki jak widzicie. Ten efekt wcale taki powinien nie być. Mam nadzieję, że każdy z Was to wie. Jak tutaj został nałożony silikon? Jestem niemal na 100% pewien, że w taki sposób, czyli oczyszczona powierzchnia umywalki i kafli, ok, nałożenie silikonu, ok, i ktoś spryskał wodą z mydłem tą całą powierzchnię silikonu, kafli i naszej umywalki, następnie przeciągnął palcem 2-3 razy i było fajnie. No ale niestety efekt bardzo szybko po miesiącu, po dwóch jest taki, jak mieliście okazję zobaczyć. Tutaj znowu sytuacja. Mamy tutaj pisuar, nałożono bardzo mało silikonu, na szybko, znowu spryskane wodą z mydłem, palcem przeciągnięte i wygląda jak wygląda, czyli odchodzący silikon. Efekt taki sam. I następnie jeszcze spójrzmy sobie do toalety. Tutaj toaleta, trzeci element, prawdopodobnie ta sama osoba robiła wszystkie trzy tutaj fugi. Spójrzcie, jak to wygląda. Odchodzący kibel. I pomijam fakt, że może on oczywiście odchodzić ze względu na zły montaż, w co wątpię, ale raczej kwestia jest taka, że ktoś nałożył znowu, zresztą widać, cieniutko, nierówno ten silikon palcem powyrównywał, no, prawdopodobnie oczywiście spryskiwał wodą z mydłem i on się po prostu odkleja. Nie ma się co dziwić. Umywalki i niektórych właśnie tych elementów sanitarnych nie wolno w taki sposób silikonować. Oczywiście, jeżeli tak zrobimy, to przez krótszy czas, przez tydzień, dwa, trzy, może nawet miesiąc będzie ok, ale musi nastąpić tak jakby korozja tego całego połączenia tej spoiny. Żeby nie odklejało się, to musimy zastosować tutaj po prostu więcej silikonu, nie spryskiwać wodą z mydłem przed układaniem tak naprawdę silikonu, tylko gdy ułożymy już całą spoinę, wtedy możemy ewentualnie jeszcze coś tam poprawić, ale też nie jest to zalecane, żeby w ogóle wodą z mydłem cokolwiek tutaj spryskiwać. Tak więc jeżeli chcielibyśmy mieć dobrą spoinę, stworzyłem już taki poradnik, w jaki sposób to zrobić i ta spoina musi być grubsza, tak żeby ten silikon był twardy, można tak powiedzieć, wytrzymały. Jeżeli mamy tak cienko nałożone, jak tutaj wszędzie widzicie, to nie ma się co dziwić, że to się szybko będzie odklejać, a efekt, mimo że zastosujemy profesjonalny silikon, będzie po prostu kiepski. Tak więc więcej silikonu, większa trochę spoina, może nie wygląda to aż tak efektownie jak taka malutka, ale będzie to trwalsze i nie będzie nam się odklejać. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam, dajcie znać, jak Wy silikonujecie.